Cześć, jestem Janek z Cukru, jak mam nadzieję, że przynajmniej część z Was już wie. Ostatnio nagrałem filmik o mojej kolekcji płyt C D i zapytałem Was, czy podobają Wam się takie formy od czapy bez przygotowania. Napisaliście, że tak, więc nagrywam w tym momencie kolejną taką, tylko że tym razem nie o płytach C D, tylko o płytach winylowych. Wybrałem trochę rzeczy z mojej kolekcji. Zobaczymy, co uda mi się o nich opowiedzieć. A zacznę od płyty Franka Oceana Blonde. Od razu powiem, nie mam First Pressa. Bardzo bym chciał mieć. Kosztuje mnóstwo pieniędzy. Mam w ogóle nawet nie tyle repress, co mam bootleg. Repressu też mi się nie udało kupić. Ten bootleg nabyłem w sklepie Platypus w Amsterdamie, który bardzo wszystkim polecam. Nie brzmi on specjalnie dobrze. Dajcie znać, czy ktoś z Was może ma First Pressa albo repress i jak brzmi. Jestem niesamowicie ciekaw. No, tę płytę uwielbiam. To jest jedna z moich ulubionych płyt ostatniej dekady.
If the sky is pink and white, if the ground is black and yellow.
Widziałem różne okładki bootlega, widziałem też na przykład Channel Orange z okładką z, <laughs> z Blonde, różne dziwne zabiegi. Płyta doskonała, myślę, że top dziesięć moich ulubionych płyt ostatniej dekady. Arcydzieło. A druga płyta jest moim zdaniem jeszcze lepsza, The Glow Part two zespołu Microphones, jednego z moich ulubionych zespołów wszechczasów. Lider Phil Elverum, niezwykły artysta. Bardzo chciałbym nagrać o nim w ogóle jakiś taki przewodnik po jego twórczości, ale podejrzewam, że to by nabiło pewnie z pięćset wyświetleń, więc nie wiem, kiedy to zrobię, ale dla siebie, dla własnej przyjemności chciałbym kiedyś to nagrać. Co to jest za płyta? No myślę, że najlepsza indie folkowa płyta wszechczasów z elementami też takimi noise rockowymi.
Up on everything that we felt.
Nagrał ją Elverum po rozstaniu. Opowiada o, o tym, jak po prostu idzie do lasu i tam się różne dziwne rzeczy magiczne dzieją. Czasem troszeczkę tylko wieje wiatr, co słychać właśnie na płycie, po prostu takie szumy, ale są momenty, w których się wzmaga po prostu, tak że jest niesamowita wichura. No jak wchodzi utwór The Glow Part two, to no dziwne rzeczy się ze mną dzieją wtedy. Staram się nie słuchać tej płyty w miejscach publicznych, bo po prostu tak mnie nosi, jak, jak, jak ją słucham, że aż mi jest e, Aż mi jest wstyd za siebie, no, kiedy Phil śpiewa My, My Blood Falls Harshly, to no, tracę, tracę kontrolę. Nie będę, nie będę ukrywał, ale no, nie jest wiele płyt, które robią ze mną coś takiego. Myślę, że nie jest to oryginalny wybór jednej z ulubionych płyt wszechczasów, ale, ale taki już jest. No, skoro tak wiele osób, które kochają muzykę, wskazują tę płytę jako jedną ze swoich ulubionych płyt wszechczasów, to być może coś faktycznie w tym jest. Być może to, że ten wybór nie jest oryginalny, z czegoś wynika. Tak? No podejrzewam, że, że tak właśnie jest. Jeśli ktoś tej płyty nie zna, to naprawdę polecam ze szczerego serca posłuchać jej co najmniej kilka razy, jeżeli się nie spodoba za pierwszym razem, bo nie wierzę, żeby ta płyta mogła się komuś, kto kocha muzykę, szczególnie muzykę rockową, szczególnie muzykę z elementami folku, nie spodobać, bo to jest po prostu coś nieprawdopodobnego. Z innej beczki teraz płyta jazzowa. Są tutaj zarówno utwory takie troszkę cięższe, ale są też utwory takie jak Search for Peace, które są po prostu słodkie, które są po prostu niezwykle relaksujące. McCoy Tyner, oczywiście pianista ze słynnej czwórki Johna Coltrane'a i z tej czwórki Johna Coltrane'a jest tutaj, naj, jest tutaj również Elvin Jones, perkusista, jest też tutaj na basie Ron Carter, Joe Henderson na saksofonie. Doskonała płyta jazzowa, dla niektórych klasyk, ale podejrzewam, że niektórzy tej płyty nie znają, a jak ktoś lubi taki jazz, nie jakiś super mocno odjechany, ale miejscami dosyć odjechany, no to, no to po prostu polecam. No, a jak ktoś szuka czegoś po prostu słodkiego, przepięknego, no to Search for Peace to jest utwór, który mi daje właśnie peace, mi daje spokój, <laughs> peace mi, peace mi daje ten utwór. Pytaliście, najlepsza płyta gitarowa wszechczasów? Powiedziałem, że My Bloody Valentine Loveless. Powiedziałem, że, że to jest taki pomnik postawiony gitarze. No i tak, dlaczego jeszcze tę płytę lubię? Mam nadzieję, że tego Krzysiek z Heijo nie obejrzy, ale kupiłem tę płytę w Heijo za dwieście złotych, a to jest First Press My Bloody Valentine, a każdy, kto zna Heijo, wie, że tam no, Krzysiek się bardzo dobrze zna na płytach i, i, i potrafi je wyceniać. A tutaj powiedział mi, że to jest press y, francuski, a to jest press angielski. Press francuski nawet nie istnieje, więc kupiłem first pressa. Ona faktycznie okładkę ma styraną, ale Muzyka brzmi nieskazitelnie. Jeżeli chodzi o płytę, nie ma na niej ani jednej rysy. Co to jest za gatunek? Jest to gatunek shoegaze. Skąd się wzięła taka nazwa? Dlatego, że shoegaze to jest taki gatunek, w którym się używa bardzo, bardzo dużo różnych pedałów do modyfikowania dźwięku gitary, a dźwięki gitary moduluje się przy użyciu stóp, no bo rękami się na niej gra, więc się używa tych właśnie pedałów stopami i stąd nazwa shoegaze. I nawet na okładce to widać, bo okładka tej płyty to jest gitara, na której jest nałożone tak strasznie dużo efektów, że już praktycznie przestaje przypominać gitarę, wygląda jak coś po prostu nie z tego świata. Ta płyta jest po prostu jak zdjęcie, na które nałożone jest tak dużo filtrów, że te filtry zaczynają odgrywać jeszcze większą rolę niż samo zdjęcie, chociaż nawet samo to zdjęcie też jest przepiękne, ale filtry jeszcze ważniejsze. No i Kevin Shields tak bardzo po prostu poleciał z tą płytą na Marsa. To był taki odjazd, że studio <laughs> Creation zbankrutowało na skutek wydania tej płyty, bo tak dużo to wszystko ich kosztowało. Czy warto było? Oczywiście, że tak. Dla takiej płyty warto. Teraz przenosimy się w świat muzyki dub, w świat muzyki reggae. Linton Kwesi Johnson, to jest Anglia, to jest taka poezja dubowa, dub poetry. Płyta, która znalazła się w dwudziestce, czy też chyba dwudziestce piątce, albo dwudziestce, albo dwudziestce piątce ulubionych płyt wszechczasów Davida Bowie. I stąd ją poznałem. One Figuriva, One Figurive, nie wiem jak to czytać po jamajsku.
I was walking down the road yet another day.
Tak się zaczyna ta płyta i potem jest cały czas równy, wybitny poziom. A tutaj już z kolei Detroit, Moodymann, muzyka house. Czy to jest najlepsza płyta Moodymana? No, chyba moja ulubiona na równi z tą taką czarno-pomarańczową. Wiem, że Moodymann ma w Polsce mnóstwo fanów. Dajcie znać, czy lubicie Moodymana, czy jest waszym ulubionym house'owym artystą, czy to jest wasza ulubiona płyta Moodymana, no i jakich macie innych ulubionych artystów, artystki z Detroit. Jestem bardzo, bardzo ciekaw.
No, teraz troszeczkę ostrzejsza jazda, zespół Matmos, duet z Baltimore. Podobno poznali się i to była miłość od pierwszego wejrzenia. Każda ich płyta jest niezwykle kreatywna. Są to płyty, na których łączą się elementy eksperymentalnej muzyki elektronicznej, muzyki konkretnej, czasem też I D M-u. To jest moja ulubiona ich płyta, czyli płyta A Chance to Cut is a Chance to Cure. Zostały na niej posamplowane różne przedmioty medyczne. Muszę przyznać, że nieczęsto wpadam na fanów i fanki zespołu Matmos w Polsce. Zdarzyło mi się nawet zagrać utwór z tej płyty, mój ulubiony, czyli Spondi, na jakiejś imprezie i ludzie podeszli do mnie i zapytali mnie: Janek, czy ty jesteś normalny? Wyłącz to, co to jest za muzyka? Ta muzyka nas atakuje, ta muzyka nam się nie podoba, boimy się, jest straszna, jest dziwna. Nie wyłączyłem jej, grałem dalej, ludzie poszli sobie, impreza się skończyła, byli na mnie źli, organizator też potem nie był za bardzo zadowolony z tego, że tak się stało. Ale być może wśród Was są jacyś y, fani, fanki Matmos, dajcie znać. To jest genialny zespół, zresztą niedawno oddali hołd Bogusławowi Schaefferowi, polskiemu kompozytorowi. Bardzo fajna płyta, podobała mi się. Z trochę łagodniejszych klimatów Luomo. Niektórzy uważają, że to jest najlepsza płyta mikrohouse'owa wszechczasów, najlepszy w ogóle artysta mikrohouse'owy wszechczasów, chociaż z tego co słyszałem, to sam Luomo, Luomo to znaczy po włosku człowiek, ale on nie jest Włochem, tylko jest Finem. Luomo, czyli Władysław Delay, twierdzi, że nie jest z tej płyty zadowolony, że ta płyta jego zdaniem po latach się nie broni. Ja myślę, że się broni, ja tę płytę bardzo lubię, a ostatnio na Instagramie pytałem Was o najlepszy utwór do, do jazdy samochodem i ja wskazałbym utwór Tesio jako jeden z kandydatów, bo ta linia basowa po prostu sprawia, że aż chce się kupić białego Nissana Skyline'a, tego po prostu z filmu Too Fast Too Furious, trzydziestkę czwórkę i sobie jakieś neony niebieskie zamontować, pojeździć sobie gdzieś po Tamce na przykład. Mike James Kirkland. Jeżeli ktoś lubi muzykę house, jeżeli ktoś lubi Nicolasa Jaara, to na pewno, jeżeli nawet nie zna Mike'a Jamesa Kirklanda, to te dźwięki rozpozna, bo bardzo lubi Nicolas Jaar samplować Mike'a Jamesa Kirklanda. Doing It Right, jeden z najcudowniejszych utworów soulowych, bogaty, głęboki, taki no, niesamowicie poruszający.
We're doing it right.
You see, we're doing Right this time.
This
It's Too Late, czyli cover, to jest oryginalnie Carole King. No, płyta, myślę, doskonała, nie aż tak bardzo znana. Jak ktoś kocha muzykę soul, to myślę, że, że pokocha tę płytę. Trudno mi sobie wyobrazić, żeby było inaczej. No i jeżeli ktoś kocha oczywiście Nicolasa Jaara, to też na pewno pomoże w pokochaniu. Jam City, Jam City, który produkuje na przykład dla Olivii Rodrigo. Ta płyta była inspirowana glam rockiem. Jest też w niej sporo takich kwaśnych, acidowych elementów. Ona jest jak taki plac zabaw albo wesołe miasteczko, tylko jakieś takie psychodeliczne, kwasowe, trochę śmieszne, a trochę straszne. Bardzo lubię Jam City, jeden z ciekawszych współczesnych producentów. Także wszystkim fanom i fankom muzyki elektronicznej bardzo go polecam. Jedno, jedna z płyt, które mam w kolekcji, z których jestem najbardziej dumny, bo kupiłem tę płytę bardzo wcześnie, jak tylko wyszła, jeszcze w normalnej cenie, tam za sto ileś tam złotych plus dostawa ze Stanów, a widziałem, że teraz ta płyta kosztuje po prostu jakieś gigantyczne pieniądze. Moja ulubiona płyta JPEG Mafii, tak naprawdę jedyna płyta JPEG Mafii, którą bardzo, bardzo lubię.
In the pot, I don't give a fuck if you out there in the six, suck a dick, pussy boy, you getting hit.
Myślę, że jest po prostu świetna, też jedna z moich ulubionych płyt ostatniej dekady, tak jak Blonde Franka Oceana. O tej płycie cóż można powiedzieć, no najlepsza płyta wszechczasów zdaniem portalu Rolling Stone. Moja ulubiona płyta soulowa, jedna z moich ulubionych płyt również wszechczasów. Myślę, że tak jak Rolling Stone czasem ma naprawdę jakieś zupełnie odpałowe te swoje wybory. Nie wiem, skąd im przychodzi do głowy jakiś po prostu czasem placement na ich liście, tak, tak to myślę, że jest bardzo godny kandydat do takiego. No wiadomo, że to jest wszystko trochę głupawe wybierać najlepszą płytę wszechczasów, ale ja bardzo lubię takie rankingi. To jest zabawa, w tym chodzi o zabawę i myślę, że akurat to jako najlepsza płyta wszechczasów
So you can see oh, what's going on, what's going on.
to można obronić. Myślę, że to można obronić. Jungle, czyli z płyty super znanej przechodzimy w płytę trochę bardziej niszową, chociaż jak ktoś lubi muzykę jungle, to na pewno wie, kto to jest A Guy Called Gerald.
Płyta mroczna, Nick Hoppner, z, który gra właściwie to nie w Berghain, tylko w Panorama Bar, czyli takim house'owym miejscu nad Berghain. Mówi, że to jest jego jedna z ulubionych płyt wszechczasów. Mi się wydaje, że to jest wystarczająco duża zachęta. Nick Hoppner, autor jednego z najlepszych setów w historii Boiler Rooma. A to jedna z najlepszych płyt Jungle również w historii i to też jest jedna z najlepszych płyt w historii, bo takich tutaj mam ze sobą parę. Kupiłem ją na targach w Den Bosch w Holandii, na największych targach winylowych w Europie. Jest to płyta Serge'a Gainsbourga, opowiada historię romansu pomiędzy starszym mężczyzną i młodszą kobietą. Uwaga, spoiler alert, więc jak ktoś nie chce poznać zakończenia, to nie słuchajcie. Ona na końcu umiera.
Elle avait de l'amour pour vous.
Płyta dziesięć na dziesięć. Fleetwood Mac, płyta powszechnie znana, ale czy wszyscy wiedzą, czemu nazywa się Rumours? Polecam sobie poczytać. Bardzo dużo się działo, bardzo dużo plotek było. Sytuacja pomiędzy członkami zespołu Fleetwood Mac była tak bardzo napięta, że ciężko było im w ogóle razem tworzyć, ciężko było im razem przebywać, ale czuli, że mają tak niesamowity kreatywnie czas, że po prostu nie mogą tego nie wykorzystać. I wykorzystali tą całą złą energię, te wszystkie po prostu sprawy obyczajowe, które wtedy wokół nich były, żeby stworzyć to arcydzieło, ale ja się sprawami obyczajowymi nie zajmuję. Jak ktoś chce, może sobie poczytać te wszystkie plotki, dlaczego ta płyta nazywa się właśnie Rumours. Ta doskonała przecież płyta, a to płyta też wybitna. Rok dziewięćdziesiąty dziewiąty, Stany Zjednoczone, płyta psychodeliczna
Upwards to the vanguard where the pressure is too high.
i dlatego ma taką okładkę, bo ta okładka to jest obrazek, który był na artykule o, nie mogę tego powiedzieć od przodu, żeby nie zdemonetyzowali, więc powiem od tyłu, o D S L. Więc jak ktoś chce posłuchać tej płyty na przykład na D S L, no to myślę, że to jest dobra decyzja. Tak po prostu yy, uważam. <laughs> No to jest... Więcej nie powiem, więcej nie powiem, nie mogę więcej powiedzieć.
Witamina C.
<laughs> Najlepsza płyta koncertowa elektroniczna wszechczasów, chociaż może Jeff Mills, Jeff Mills może nagrał jeszcze lepszą, nie wiem. To już pytanie, czy ktoś jest bardziej demoniczny, czy ktoś jest bardziej słodki. Myślę, że to też po co wybierać, cytując, cytując klasyka, tak tutaj się rozkłada przepięknie to wydanie. To może być płyta, to może być, proszę Państwa, płyta, której słuchałem najwięcej razy w życiu od początku do końca, bo praktycznie całe moje liceum wczesne to jest Daft Punk i w tej płycie zakochałem się po prostu najbardziej. Od niej tak naprawdę, od Daft Punk i od tej płyty pokochałem ogólnie muzykę elektroniczną. No Daft Punk niezwykle dla mnie ważny zespół, też po latach się absolutnie broni. Po latach się absolutnie broni, może, może poza płytą Human After All, która zawsze była słaba, to się wszystko tam broni. Nie odpowiedziałem na jedno pytanie, nie wiem czemu, bo zapomniałem jakoś je wydrukować, przepraszam za to, podczas Q and A. Co sądzę o Factory Records, czy słucham, czy znam zespół Certain Ratio? Znam zespół Certain Ratio, mam nawet dwie płyty. To jest zespół z Manchesteru. Jakbym miał w jakiś sposób opisać Certain Ratio, to jest zespół, który jest podobny klimatem do Joy Division, jednak ma sekcję dętą, która nadaje mu trochę bardziej taki funkowy feeling, więc to jest takie trochę bardziej funkowe Joy Division. Jeżeli ktoś jara się muzyką, która jest w sposób niezwykły nagrana, po prostu jeżeli chodzi o dźwięk, no to bardzo, bardzo polecam tę płytę. Ostatnią z serii amerykańskiej Johnny'ego Casha, Johnny Cash American four, The Man Comes Around. Podobno przed nagraniem tej płyty Johnny Cash był już w nie najlepszej sytuacji, było mu po prostu źle, był pogrążony w depresji, ale przyszedł do niego Rick Rubin i po prostu zaproponował mu: słuchaj John, mam dla ciebie taką propozycję, chciałbym, żebyś nagrał taką muzykę, na jaką miałeś ochotę zawsze. Po prostu ty z gitarą grasz utwory jakieś po prostu, które wywarły na ciebie wielki wpływ, więc tutaj są same covery i najbardziej ikoniczny oczywiście cover to jest Hurt.
I will make you
którego Cash początkowo nie chciał wykonywać. Nie chciał wykonywać utworu Trenta Reznora Nine Inch Nails Hurt, dlatego że po prostu ta aranżacja go odpychała. Ale potem Rick Rubin przekonał go, żeby po prostu sam tekst sobie e, przeczytał i w tym tekście odnalazł siebie. Zamienił tylko Crown of Shit na Crown of Thorns i stał to się utwór, który opisuje tak naprawdę trochę życie Johnny'ego Casha. Zmieniła się tylko aranżacja i teraz wiele osób kojarzy Johnny'ego Casha właśnie z tym utworem przede wszystkim, bardziej niż z czymkolwiek innym, bardziej niż z Folsom Prison Blues, bardziej niż z Ring of Fire, bardziej niż z I Walk the Line, bardziej niż z rodziną Carterów. Ale zacząłem o tym, że to jest płyta, która niesamowicie brzmi. I niesamowicie brzmi, bo to jest płyta nagrana w drewnianym domu, na jego ścianach były dywany, przez co akustyka jest po prostu nieprawdopodobna. Jak ktoś jest audiofilem, którym ja nie jestem, to myślę, że nawet będzie w stanie odgadnąć, jaki miał rozmiar buta ktoś, kto chodził tam po tych deskach, bo w pewnym momencie coś tam skrzypi podczas grania. Bach, The Goldberg Variations, Glenn Gould. Pytaliście o muzykę klasyczną, więc jest muzyka klasyczna. Taki mam problem często z muzyką klasyczną, że ja nie lubię takich wykonań, które są zbyt proste. Oczywiście takie też potrafią być cudowne, ale bardzo lubię, jak artysta da coś ekstra od siebie i Glenn Gould naprawdę potrafi dać coś ekstra od siebie. To jest wersja druga jego wariacji goldbergowskich. Wersja z roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego. Pierwsza jest z roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego. Czym one się różnią? Na pierwszej Glenn Gould był bardzo młody, więc po prostu chciał się popisać i grał tak szybko, jak to możliwe. W ogóle, żeby to zrobić, wykorzystał sztuczkę, którą poznał w cyrku, nauczył jej jego mistrz Alberto Guerrero i po prostu moczył palce w gorącej wodzie, po to, żeby móc szybciej nimi ruszać i tylko i wyłącznie nawet ich nie zginał, tylko prostował. I on naprawdę tam zasuwał po prostu jak, jak mały miś, ale tutaj na starość stwierdził, że Zagra jeszcze raz, dlatego że ta jego pierwotna wersja nie miała w sobie takiej godności, nie miała w sobie po prostu takiej cichej rezygnacji i ta druga wersja, moim zdaniem doskonalsza, jest już taką wersją człowieka dojrzałego, taką wersją, w której zagrał to trochę wolniej, on tam sobie wzdycha, każdy tutaj klawisz ma swój czas, żeby wybrzmieć. No, też jedna z moich ulubionych płyt w historii muzyki. No tutaj e, klasyk, <laughs> rok e, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty szósty. E, jest to płyta, która była zainspirowana przez Rubber Soul Beatlesów, a z kolei ta płyta zainspirowała sergeant Pepper's Lonely Hearts. To był taki okres, kiedy Beach Boysi i Beatlesi się nawzajem inspirowali. Myślę, że to jest jedna z najlepszych płyt w historii muzyki, nawet jestem tego pewny, bo jest taka strona acclaimed music kropka net, którą bardzo polecam, która sumuje wszystkie oceny krytyków na świecie, najważniejszych różnych portali i ta płyta jest płytą numer jeden. Ma najlepszą ocenę spośród wszystkich w historii muzyki, więc suma tutaj jakieś takie gremium krytyków twierdzi, że to jest najlepszy album wszechczasów. Myślę, że, że jest to płyta, która na takie miano zasługuje. Nie, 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 nie wyrażam mojego sprzeciwu.
God only knows what I'd be without you.
Niezwykłe harmonie męskich wokali. Każdy utwór tutaj jest doskonały. Brian Wilson, geniusz, podobno też jak wielu geniuszy był specyficznym człowiekiem. No, doskonały, doskonały. A teraz coś kompletnie z innej beczki. Płyta Beyoncé. Dlaczego tutaj mam? Po pierwsze dlatego, że uważam, że to jest bardzo dobra płyta. A po drugie dlatego, że to jest w ogóle najdroższa płyta, jaką mam w swojej kolekcji. Ale nie posądzajcie mnie o to, że kupiłem płytę Beyoncé za tysiąc złotych, bo absolutnie tak nie było. Kupiłem ją y, jakoś w okolicy jej premiery, tam za jakieś tam sto pięćdziesiąt złotych. A teraz patrzę, wchodzę sobie na Discogsa, moja płyta numer jeden w kolekcji to jest właśnie Beyoncé. Tam ponad tysiąc złotych ma mediany, a maksymalną wartość to już w ogóle. No faktycznie jest to wydanie ciekawe. Tutaj jest i z wizualami, jakieś tutaj płyta C D, nigdy nie odpalałem, tu jakiś tam kod na audio. Dobra płyta, dobra, naprawdę solidny, solidny pop. Myślę, że bardzo dobrym utworem jest na przykład utwór Flawless, w którym jest też taki poeta Chimamanda Ngozi Adichie.
Some time to live my life, but Don't think I'm just his little wife.
Myślę, że przeczytałem to pewnie w sposób koszmarny, ale, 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 ale spoko jest to jego tam, ta jego wrzutka tam. No i w ogóle no, dobra płyta. Lubię Beyoncé. Myślę, że Lemonade jest jeszcze lepszą płytą. Poza tym koszmarnym utworem country, coś tam, gdzie zrymowała Motorcycle z vinyl, czy coś takiego. Takie płyty na dziś przygotowałem. To była moja selekcja. Bardzo wszystkim dziękuję. Mam nadzieję, że ktoś dotrwał do samego końca. Bardzo dziękujemy wszystkim, którzy zdecydują się wesprzeć nas na Patronite. Dzięki Wam możemy nagrywać filmy regularnie. Mam nadzieję, że dzięki Wam będziemy mogli nagrywać płyty regularnie. Póki co jeszcze staramy się, zobaczymy, jak będzie w przyszłości. Czekamy, czy jacyś patroni się pojawią. Wielkie, wielkie dzięki dla wszystkich. No i sprawdzajcie też nasze inne media. Nagrywamy nie tylko filmy długie, ale też shorty, także wszystko jest w opisie filmu, w opisie kanału. Wbijajcie na naszego Twitcha, na naszego Snapchata, na naszego tam, kurde, nie wiem, co, na co jeszcze możecie wbijać, na, na Steama naszego, <laughs> na, na ten, na Discorda, na, na, na Skype'a, na, tak, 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 na Telegrama, na...
Na Discorda, na Skype, na I C Q,
<laughs> Nie, tak naprawdę to na WhatsApp.
na WhatsApp.
Nie, tak naprawdę to wbijajcie na, na TikToka, na Instagrama, na, na, na Facebooka, bo tylko tam jesteśmy. Dzięki wielkie. Do zobaczenia. Pa.